Witam, z tej strony Szymon, a to jest kolejny odcinek z gry Cities Skylines. Mamy mały kryzys. Nie wyrabiają nam nasze krematoria, mamy masę osób zmarłych. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Usługi pogrzebowe, mamy dwieście zmarłych osób, pojemność czterysta osiemdziesiąt, ale jakimś cudem nam nie wyrabiają te nasze krematoria. Pewnie też przez to, że to krematorium jest teraz opróżniane, więc niektóre krematoria takie, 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 takie te są zajęte po prostu tym, że opróżniają to i nie mogą wyjeżdżać w inne strony miasta. Ale i tak dodałem już między innymi tutaj to większe krematorium, zamieniłem sobie zamiast tego małego, bo to ma pacjentów sto pięć, a to ma sto dwadzieścia i ma chyba też więcej pojazdów, tak mnie się wydaje. Ma dziesięć, a tamto ma też chyba dziesięć, no ale to jest większe, więc powinno być trochę lepiej. Ale mamy no te problemy, troszeczkę problemów z zmarłymi, no ale dobra, to, to tam mam nadzieję, że się ogarnie jakoś w trakcie. Ale właśnie propos tego, mam dzisiaj zamiar zbudować centrum ratownicze w naszym mieście i włączymy sobie katastrofy, moi drodzy, w końcu, żeby coś się w tym mieście działo. Mamy tutaj w tym miejscu, tak, służby ratownicze, ok. I tutaj musimy sobie porobić te całe jednostki ratunkowe, może jakieś schrony w sumie, czemu nie? Niech też będą. I tak się zastanawiam właśnie, gdzie zrobić to, to centrum takie ratunkowe. Najchętniej zrobiłbym gdzieś przy jakichś głównych drogach, gdzieś przy autostradach. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie by to ogarnąć. Tam gdzieś raczej u góry bym to ogarnął. Albo tutaj przy tym zjeździe z autostrady też jest dobry pomysł, żeby właśnie było blisko zjazdu. Więc tak, kupimy sobie krateczki u góry. Te dwie. Dobra, a to tą też. O, i mamy teraz bardzo ładny kwadracik i już więcej nie mogę kupić kratek obecnie, ale spokojnie, mam mody, więc sobie na pewno jeszcze kupimy tu, tam, tam, także będzie, będzie spoko. Ok, mamy tutaj taki zjeździk z autostrady. Aha, on wygląda w ten sposób. No, taki nawet, nawet, więc on sobie tutaj zostanie. Mm, a my tutaj się zajmiemy i sobie przy autostradzie właśnie mm, ogarniemy e, to centrum ratunkowe. Będą mieli spoko dojazd na autostradę i mogą sobie szybko dojechać w różne części tutaj naszego miasta. E, ale też połączymy sobie jakąś drogą, jakimś mostkiem tutaj tędy, żeby też był lepszy dojazd taki bezpośrednio, żeby nie trzeba było e, autostradą jeździć. Ok, także mamy tutaj taką ulicę. E, jeszcze nie wiem, jakby to tutaj jakoś fajnie ogarnąć. Mm, więc tak, musimy to tutaj jeszcze trochę sobie to przedłużymy. Tutaj sobie tą drogę zrobimy może jakoś tak. Dobra. Mm, teraz tutaj sobie damy to równolegle, tą ulicę i połączymy sobie to z tą. Dobra, takie coś tutaj będzie. Takie, takie dwa yy, wjazdy, wyjazdy dwupasmowe, bo to będzie oczywiście z drogi takiej, z drzewkami, bo czemu nie? Niech będzie ładnie. Okej. Także tak to będzie tutaj. I teraz damy sobie taką aleję. Właśnie. Więc tak, coś takiego. Taki tymczasowy łącznik, taką dróżkę. Tutaj. Tutaj będzie taka aleja ładna. I teraz niech to sobie wejdzie w tą aleję. Dokładnie tak. W tą stronę. Dobra. Także mamy tutaj coś takiego. I tutaj tą aleję sobie jeszcze możemy przedłużyć do tego miejsca. I tu będzie fajna aleja sobie szła, później jakiś mostek może gdzieś w tym miejscu, albo pojedziemy nią gdzieś tam. No, no zobaczymy jeszcze, zobaczymy jeszcze jak to będzie. Ale tutaj będzie to takie duże centrum, znaczy no zobaczymy jak ono wyjdzie. Damy sobie tą drogę tak no maksymalnie, dobra. I teraz tutaj sobie zrobimy wjazdy na tą, do tej strefy. Jakoś, e, czemu nie mogę? No to będzie tak. Ok, tutaj żeby teraz było równo, o, czyli tutaj. Ok. Tutaj sobie teraz zrobimy takie, e, takie, może trochę mniejsze. O, coś takiego. Tutaj, e, no te linie to nie. Nie są zbyt pomocnicze akurat teraz. Coś takiego i tutaj taki myk, żeby był tutaj taki wjazd jednokierunkowy. I tu będzie sobie stał właśnie ten budynek jednostki. O, idealnie mi się to udało zrobić. Super. Tu będzie budynek jednostki ratunkowej. E, tylko tutaj bym sobie może zamienił na taką ulicę jednak, żeby tutaj ten wjazd jednak był taki bez drzew. Mm, więc tutaj będzie ten budynek jednostki ratunkowej.
E, sobie stał. Dobra, woda to się za chwilę tym zajmiemy. Więc sobie może czas w sumie zatrzymać. E, zatrzymam. Dobra. E, teraz tak, jakby tutaj jeszcze teraz zrobić te, e, te ulice. Niby idealnie, ale chyba jednak nie idealnie. Bo to muszę zrobić troszeczkę dalej. No, niech będzie z tej drogi póki co. To musimy zrobić tutaj. I tam będzie ulica. E, I tutaj też musimy zrobić... Tam będzie ulica. Dobra. Tutaj teraz tak. A tutaj tak. I... O, ładnie, równo wyszło. Tak samo tutaj. Sobie możemy... A, no dobra. Niech będzie ładna trawka i drzewka. E, a, a tam pójdzie sobie taka droga, która będzie sobie szła dookoła tego budynku. E, what? Nie, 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 nie. Taka, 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 taka. Trochę przesadziłem. Dobra. Będzie coś takiego dookoła tego budynku. E, zapisywanie mapy, dziękuję bardzo. E, I teraz mamy jeszcze do postawienia tych budynków trochę. E, więc tak. Po kolei. Schrony. Dobra, to tam się ogarnie. Mm, niski maszt radiowy. Tu by tutaj też by się przydał, ale w mieście by się szczególnie przydały takie maszty. Yy, można by tutaj zrobić. Tak w lesie. O, taki maszt. On tutaj powinien mieć zasięg taki, a nawet spoko. Kolejny może będzie gdzieś tutaj. O. Yy, kolejny w tej strefie. Yy, tutaj jeszcze by się przydał gdzieś w tych rejonach. Yy, I tutaj gdzieś. Może tutaj. Dobra, jak to wygląda teraz z zasięgiem? Sobie odpalę grę, ok. Tutaj się wszystko ładnie pokrywa. Dobra, wszystkie domy są elegancko, no może oprócz tego, więc tutaj jeszcze sobie taki też zrobimy maszt radiowy. Może tutaj. Ło! Co tu się stało? Dlaczego usunęła mi się yy, ta cała tutaj dzielnica? Znaczy dzielnica, no w sumie to dzielnica. Ten, ten obszar, co? No nie, no tak to nie może być.
Też jak widać nie mamy tutaj dostępu ani do policji, ani do, do pogotowia, więc musimy też zrobić te całe śmigłowce ratunkowe, policyjne oraz medyczne, bo nie ma jak odbierać. Kurde, czemu to mi się usunęło? Masakra, dobra. Jak tam ci te osoby zmarłe? No, zmniejszyło się o połowę, więc idziemy w dobrym kierunku. Dobra. Maszty radiowe są spoko.
We are the law accounting.
Może jeszcze jeden bym dał na, na tej wyspie w sumie.
The law accounting. I know what you're thinking.
Tylko on też potrzebuje prądu.
Are we lawyers? Are we accountants?
To jest niefajne.
Well, it's a complicated question, probably requiring the services of a lawyer and an accountant.
No to na razie damy sobie go gdzieś tutaj.
Is that us? Well, what do you think?
Dobra, i też będzie miał akurat tutaj zasięg.
Seems to me that there's a lot of you out there who might need the use of the law of counting.
No i fajnie, dobra. Jest nawet spoko.
But that's not legal advice.
Wysoki maszt radiowy, to ma dużą, duży zasięg.
That's life advice. In fact, we're legally barred from providing legal advice.
Jego można gdzieś, gdzieś zrobić właśnie w takim tutaj centrum.
The Law Accounting.
W sumie to on by mi tutaj idealnie pasował.
Officially unlicensed since two thousand five.
A jakby go zrobić tak tu.
You're listening to Mars Official Radio with Panamaskaren, your first radio host choice with the best radio voice.
Też ma fajny zasięg, nawet na tą wysepkę. Jakby tak, żeby był na środku gdzieś. Więc może faktycznie tutaj sobie go zrobić. Myk. On też pewnie potrzebuje prądu, więc, więc akurat mamy maszt radiowy. Bardzo ładny maszt radiowy. E, ok, teraz mamy tutaj jeszcze czujniki sejsmiczne, czyli do trzęsień ziemi. Mm, je sobie też, też w takich właśnie miejscach mm, porobimy gdzieś właśnie w lasach, żeby nie przeszkadzało. Tutaj gdzieś między, o, gdzieś w parku na przykład. Nawet będzie miał, o, tutaj zasięg, super. Mm, okej. I jeszcze jeden tutaj gdzieś w tych farmach. Gdzieś tutaj na przykład. Mamy czujniki sejsmiczne, elegancko porobione. Nasze miasto już będzie bezpieczne, jeżeli chodzi o trzęsienia ziemi. E, boje tsunami to sobie trzeba zrobić tutaj w tych, e, w narożnikach i jeden gdzieś tutaj tak na, na środku. No bo znikąd raczej tutaj tsunami nie przyjdzie, może jeszcze stamtąd, ale tam jeszcze nie mamy tego odblokowanego, więc póki co będzie to w ten sposób. Radar pogodowy to już będziemy sobie robić tutaj w tej strefie, tu, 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 tu. A to może później, bo to takie malutkie jest. Radar kosmiczny to można by też tutaj gdzieś zrobić, więc to sobie też wykonamy na pewno. Tutaj jakąś taką damy sobie, nie wiem, taką drogę tutaj.
Na przykład coś takiego. I ten maszt, to znaczy ten maszt, matko, ten radar kosmiczny będzie skierowany w tamtą stronę. Niech odbiera sygnał, niech przekazuje sygnał. Mm, Okej. I tutaj to musimy niestety usunąć. <laughs> I to jeszcze raz zrobić. Tu. Yy, tak, tak i tak. Ładnie dookoła drogi porobione. Mamy maszt radiowy. Znaczy matko, co ja z tym masztem? Yy, kosmiczny radar w sensie. Yy, I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o te budynki. Yy, więc teraz jeszcze yy, można zrobić yy, te, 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 o, te wszystkie śmigłowce. Mamy akurat sporo pieniędzy na plusie, więc to nie powinno nas jakoś bardzo zniszczyć. Ale zobaczymy. Tak, baza helikopterów medycznych. To musi być, to jest bardzo ważne. Ją sobie wykonamy może tutaj gdzieś. Te tory sobie też może jakoś później trochę ogarnę, bo one nawet spoko wyglądają. Mm, Tu mamy bardzo ładny zjazd. Tu jest piękny zjazd, akurat ten mi się podoba, fajnie. Tylko trochę takie ostre te podjazdy, ale no, no nie jest źle, nie jest źle. Dobra, więc tak, tutaj teraz musimy sobie zbudować tą, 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 tą i jakby to zrobić? Może tak tu. Czyli to mniej więcej musimy zrobić coś takiego. Coś takiego. Yy, tutaj tą bazę. A, tylko że on, ona jest taka blablabla. Nie jest równa niestety. Mm, więc będzie tu. Więc będzie w tym miejscu. I dookoła niej taka będzie uliczka. Dobra. Tutaj będzie taki wydział właśnie, jeżeli chodzi o śmigłowce i te sprawy. Mm, teraz tutaj sobie zrobimy, przypuśćmy, odnogę tak. Tylko z tej drogi oczywiście. I tutaj będą na przykład teraz śmigłowce gaśnicze. I one by się przydały trochę więcej, w większej ilości, bo to się serio przyda. I tak, to musi być odwrócone w tą stronę, więc to będzie sobie stało tutaj, o, coś takiego. Nie wiem dokąd, przypuśćmy, że niech będzie tak. I może, o, tak sobie go damy. Dobra. I tu mamy kolej, ups. I mamy tutaj kolejny, kolejny wydział. Tym razem gaśniczy.
I tutaj jeszcze sobie ogarniemy wydział policyjny. Może sobie jakieś po, po pobieram budynki z warsztatu Steam, jakieś fajne też, to więc to się to jeszcze bardziej wy, wypełni, wypełni. Na przykład niech będzie sobie tutaj w tym miejscu taki wydział. To będzie do tego miejsca, tak i tak. O, mamy takie wydziały piękne porobione. Dobra, ten prąd, bo tutaj zaraz mnie wszyscy zezrą. No to pociągniemy sobie drutem. Tutaj od tego, od tej wioski, od, od jatków, w którym wiadomo kto mieszka. I to połączymy sobie tutaj z tym, więc tu się akurat te linie by przydały, bo fajnie możemy to, o, elegancki kąt zrobić. Tu się połączyło, tutaj porobimy sobie jeszcze jakieś może e, parkingi. E, parkingi, więc będzie też git. Mm, a i tutaj jeszcze musimy zrobić ten radar, ten taki mały, więc on będzie sobie tutaj w tym miejscu. Ten radarek. E, I, i, i tu będzie jakoś tak. Ten radar był tutaj i tutaj. Ok, o, idealnie, taki tutaj będzie fajny punkt tego radaru. Mm, dobra. I tu jeszcze może jakiś parking zrobić na przykład. Dla niego taki specjalny, czemu nie? Mamy parkingi. Nie ten, ten. Spoko, tylko musimy usunąć tą drogę, jeszcze raz zrobić, żeby to fajnie obudować. E, tak. I tutaj sobie połączymy w takim fajnym, chyba kwadrat nawet z tego wyjdzie. No. Dobra, to jest, mamy tutaj taki, taki też radar. Trochę tych radarów tutaj mamy. Mm, dobra. E, I teraz tak. Jeszcze bym zrobił kolejny budynek tą, tej bazy helikopterów gaśniczych. Bo jeden to będzie na pewno mało. Więc musimy tutaj sobie, no dwa myślę w tym miejscu to będą akurat. Tutaj będzie kolejna ta baza. Mm, tutaj cyk, ładna droga. E, ile kosztuje utrzymanie tego? tysiąc czterysta, więc no trochę płacimy za to. Tutaj siedemset, tutaj sześćset, to akurat spoko. Dobra, więc mamy to takie, takie dwie bazy i teraz musimy to jeszcze tutaj y, zawodnić. Nie wiem, czy to potrzebuje wody, ale niech, niech, niech też będzie. Tu musimy sobie to tak Tutaj będzie tak. E, tak. Tak na wprost. Tutaj też. E, I połączymy to chyba przez tą rzekę. Tutaj z tą rurą. E, póki co. I tak chyba raczej też zostanie, no bo tutaj nie mam co, co za bardzo, jak to za bardzo zrobić. E, ok, więc tak to wygląda. Mm, woda, prąd jest. E, zobaczymy, co z tego teraz wyruszy. Już widzę, że śmigłowce policyjne wyruszyły. E, wszystkie. Wyruszyły wszystkie, więc można by zrobić jeszcze jedne takie. Tam te śmigłowce policyjne. Na przykład w tym miejscu. I sobie to również ładnie obudować. Więc mamy takie po takie dwa zestawy, więc nawet może tu bym się pokusił o jeszcze jeden zestaw śmigłowców e, ratunkowych, e, medycznych. One są tu. Będą jeszcze jedno. O, to będzie kosztowało dużo. No ale mamy pieniądze z... Sporo zarabiamy właśnie z tego kampusu. Bo jak się przyjrzymy, to mamy z niego czesne wydatki. O, trochę spadło, a było dużo więcej. Ale za to z przemysłu. Przemysł łącznie dwanaście tysięcy zysku, to jest wow. To jest bardzo dużo. E, dobra. Także e, to już tutaj się powinno połączyć w sumie z prądem, no prawie. A to już sobie załatwimy pa- parkingami sobie to załatwimy. E, tutaj mi wyjdzie jakoś fajnie. Nie. Tych nie chcę parkingów, te chcę parkingi. Będą tak. Po takie trzy. Dla pracowników. E, tak samo tutaj. Dla pracowników tutaj medycznych. E, no i co? I tutaj też sobie damy tym razem cztery dla policji. Okej. Także tutaj będzie też taka fajna strefa. E, I można sobie ją w sumie jakoś fajnie też ogrodzić. Więc damy sobie tutaj ten, ten płotek. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj chyba. Um, takie ogrodzenie, czy takie jakieś fajniejsze tutaj zrobić. Leśnego. Nie, to chyba takie najładniejsze w sumie jest. Um, I to będzie tutaj zaraz. Sobie to zrobimy. Do tego. Dobra. Będzie ładnie zabudowane to wszystko.
Żeby tutaj nikt obcy mi nie wchodził na teren. Cyk, cyk. I tutaj cyk. Tutaj też jeszcze można w sumie tak zrobić do tego miejsca. No i mamy tutaj fajny wjazd. Tak samo tutaj. Oj, ktoś dzwoni, muszę odebrać. Okej, jestem z powrotem. Mm, więc tak, mamy tutaj e, parkingi porobione. E, co by tutaj jeszcze można było zbudować e, w tym, w tym, w tym? Na przykład można by też takie zrobić taki wał przeciwpowodziowy tutaj. E, dookoła tego sobie tutaj całego e, zabudować to. E, może tak troszkę dalej, krateczkę tutaj. E, żeby tutaj się woda nie dostała. Oj, krzywo. Znaczy nie, krzywo. E, za blisko. Chyba tak. O. E, żeby tutaj nie dostała się e, woda. Tylko to możemy chyba akurat zrobić tak fajnie do końca. O. Czy tutaj się przy tej autostradzie zmieszczę? Zmieszczę się, zmieszczę. Tu by się przydały te linie pomocnicze. Uj, tu, tu, tutaj się przy tych torach nie zmieszczę. Kurde, szkoda. Fajnie by takie mm, ogrodzenie tego wszystkiego wyglądało. Yy, te tory to by można było przenieść. Bo czemu nie? To sobie tak usuniemy. I tory sobie przeniesiemy. I będzie elegancko. Okej. Yy, także te linie pomocnicze tu by się akurat przydały, tylko yy, no pewnie więcej tych linii. Ja pierniczę. Tutaj, dobra. No matko, tutaj nie mogę tak.
The wait is over. It's finally here. Friday night chili bowling at Andy's Bowling Alley.
Kurde. To dobra, to będzie tak.
Every Friday night, anyone who buys at least two games of bowling gets a free bowl of chili.
Yy, będzie...
So don't wait.
Tutaj będzie tak.
Play now. Due to recent incidents, the chili will only be distributed at the end of your visit. That way you can enjoy it wherever you want, in a park, at home, or on a construction site.
Mm, tak, tak. O, idealnie, idealnie.
In the meantime, you'll have all the fun that bowling can provide.
Dobra.
So come on back and be reminded that you're not actually that good at bowling.
Yy, a to sobie poza odcinkiem też tak zrobię blisko tego
Andy's Bowling Alley.
Don't you want money for nothing?
ogrodzenia.
Yeah, you do. What's the catch?
Dobra, no i mamy mm, fajne, jakby sobie woda leciała, to tutaj trochę nas to ominie.
There is one. Anyone who wants it can have it. You just have to ask for it. Our three-day sleepaway camp is the perfect place to strike it rich.
Who are we? Well, we're the number one dream makers in the region.
Mm, a to może jeszcze tak zrobić na przykład?
And you are a motivated, driven, confident individual who has a desire to make it big.
Nie, dobra. No i mamy też to ładnie od strony autostrady zamaskowane, żeby nie było widać, co tam się odbywa nielegalnego.
Run! Don't walk. Get your heart rate above one twenty. This is exciting. This offer is just for you because you deserve it. Come alone.
No tutaj niestety już mamy wszystko otwarte, no ale to jest, prawda, też bez przesady, prawda?
So don't wait. The early bird catches the worm, and the worm is a bus at one forty-three Industrial Way that leaves at dawn.
Mm, okej.
So grab destiny by the horns.
Także coś takiego. I teraz te tory, tu się musimy, musi, musimy, e, musimy się zająć.
Go on, grab it. It's yours for the taking. Money for nothing.
Co tam się tak drzesz? E, usuniemy sobie jeszcze.
I'm Penem Eskelin, and you are listening to Mars Official Radio. Soon, this planet will require the same social institutions that are required on Earth.
Matko, co to tam teraz jedzie? Karetki jakieś, matko. Chyba, chyba do mojego miasta jadą, bo widzą, co, co się dzieje, że tyle ludzi zmarło, ale już jest, jest git, więc.
Hospitals, retirement homes, and of course, schools. As a trained educator, I believe that Mars will need a custom educational system, more efficient and less time-consuming.
Mm, Okej, matko, jak tak gra głośno. Dobra. Sobie tak odbijemy lekko w tą stronę yy, z tym, z tym torem.
How do you think the school? How do you think the system should be designed?
Tutaj kawałek może na wprost.
Share your thoughts. Write us a letter. Listen to this.
Tutaj teraz tak, pojedziemy sobie nim, yy, myślę, że jakoś tak. Yy, tutaj tak, teraz tym torem na wprost, jak w pysk strzelił. Yy, tylko że kontrol A by się przydał. Tu sobie usuniemy tak jeszcze style. I tutaj w sumie nam nawet fajnie to wyjdzie. Zobaczcie. Teraz te linie jakoś popomogą coś. No tak średnio bym powiedział. No ale mniej więcej. O. No i dobra. No i dobra. Mamy tutaj takie lekkie odbicie w prawą stronę. Pociąg się trochę... What? To z... pociągi w Cities Skylines są super. Okej, także no mamy zrobiony bardzo fajne, bardzo fajne takie centrum ratunkowe. Myślę, że to będzie fajną funkcję spełniało. E, śmigłowce sobie wylatują, wszystkie policyjne e, wyleciały. Jeżeli chodzi o medyczne, wyleciały dwa z tego i zero z tego. Tutaj nic nie wyleciało. E, o, wiem, co tu jeszcze można zrobić. Kurde, ile ten odcinek trwa? dwadzieścia siedem. Dobra, lecimy dalej. Ha. Mamy tu jeszcze w wodzie pełno rzeczy. No patrzcie. Jednostki pompujące. No oczywiście, jak mógłbym o nich zapomnieć. Jednostki pompujące sobie tutaj zrobimy. Jedna tu, druga idealnie się zmieściła. Chociaż może nie tak. Tak jedna koło drugiej.
No. Jednostki pompujące muszą być. I połączymy to sobie rurą. A tutaj jeszcze te. Zbior, zbiornik. O, i tu mi się nawet fajnie te zbiorniki zmieszczą. Idealnie, no kurde, to jest wszystko przemyślane. E, mamy te zbiorniki na zapasy wody, w razie czego, w razie jakiejś tragedii. Więc mamy zbiorniki retencyjne. No, super. No to, to, to sobie jeszcze poza odcinkiem wypełnię, prawda, jakimiś ścieżeczkami, żeby to trochę zapełnić może jakimiś drzewkami. No właśnie tego mi brakowało. Mówię, że coś jeszcze miałem zrobić. Coś tu jeszcze jest? Chyba już nie. A coś z prądem? Może jakieś panele tutaj takie słoneczne, żeby to miało jakby swoje zasilanie. To też nie byłoby głupie. O, mamy takie panele, tylko że są w, w zajebistym miejscu. Yy, Zasłania cały ten budynek. Ta, yy, ten radar. Dobra, no i mamy, będzie tutaj, będą mieli swoje zasilanie, więc nawet tego druta tutaj nie będzie musiało być. Więc to sobie możemy tą, stąd wywalić. O, super. Mamy prąd, mamy wodę elegancko. Dobrze, więc moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku. Po prawej stronie macie najnowszy albo poprzedni film, a po lewej dopasowany do ciebie. Ja się z wami żegnam, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.